Cześć, z tej strony DILTEK. W dzisiejszym odcinku wykonamy Special Research na Regigigasa. To pewnie na koniec. Na pewno zrobimy sobie parę rajdów na Regi, bo trzeba złapać Shiny. Shiny Registeel, Shiny Regirock i Shiny Regice. Ale na początek Research Breakthrough. Także dobra, jesteśmy pod rajdem. Za chwilę ekipa podejdzie. Ale Research Breakthrough. Pożegnaliśmy Eevee z wiankiem, więc szansa na Shiny jakąś legendę. Odpalę sobie obydwie te rzeczy, bo i tak zaraz zrobimy rajdzika. A Colossal Discovery to też za chwileczkę. Dobra, otwieramy paczuszkę. Generalnie, jak mogliście zauważyć, kupiłem sobie czapeczkę Litwika. Stwierdziłem na ten ostatni dzień e, eventu halloweenowego, no może coś wpadnie za to, że kupię sobie tą rzecz. Jak wiecie, ta teoria była, że jak kupisz, to masz większą szansę na shiny. I generalnie udało się. Shiny Drifloon. Kozak, piętnaście C P, więc troszeczkę słabo. Nie wiem, czy ktoś będzie chciał się wymienić za niego na jakiegoś Lucky Trade'a. Ale seteczkę już też mam. Wyklułem w Poznaniu, jak byłem. Poznań, także też ok. Ale paczuszka. Kto jest ze mną dłużej na kanale? <gasps> Anova Stone! Pierwszy mój, pierwszy mój Anova Stone. Także dobra, kozacko odcinek się rozpoczyna. Groudon, nie shiny. sześćdziesiąt cztery jest setka. Nie jest setką. Dobra, ekipa już jest, to ja mogę go sobie złapać później. Robimy? No to dawaj. Bo mam Groudona z paczki, ale... A nie miałeś Eevee z wiankiem? <laughs> siedemnaście sześćdziesiąt cztery z tego co wiem jest seta, więc... Dobra. To mówcie ile sekund, to ja wyjdę po prostu. sto trzynaście, to zdążę. No legendy zawsze ciężej siadają. No, ale zrobimy go z trikiem. Catch trickiem. Ojej. Czemu te paczki tak słabo? Dobra. Nie wiem, który to już excellent. Czwarty? Dwa. Trzy. Siedzi, dobra. Skończyło się podwójne candy, więc... Regice. Może będzie shiny. Walk closer.
I recommended. I tak damy radę. Cztery konta. Generalnie zrobiłem ten odcinek, jak widzieliście, ostatni z kontrami na tier piąty, a jak wstałem, to okazało się, że wszystkie Regi są na tierze czwartym, więc mają dziewięć tysięcy H P. Mam nadzieję, że to nie jest bug i to zostanie przez te trzy dni. Raczej tak, bo jest bardzo, bardzo zwiększony rzut jajek legendarnych, więc generalnie łatwo je pokonać. Pewnie z cztery konta na trzydziestym levelu sobie poradzą z takimi Regi. Duo, może zrobimy duo, zobaczymy. Ja generalnie bym musiał, znaczy pewnie bym nie musiał maksować, bo łatwo raczej schodzi. Schodzą te wszystkie Regi. No dobra, to co, idziemy do auta, nie? I ro-, zrobimy tylko... Co? A zdążymy? To jak right hour. Jak wyglądam?
Jak DILLTEK.
Brakuje tylko czapeczki.
Właśnie. Jak ciągle chore, a takie...
No dzisiaj jedenaście stopni, pytałem Siri. Shiny? Eee. Nope, nie shiny. czterdzieści dwa. Yy, Regice'a nie mam setki. Także dobra, my już jesteśmy pod następnym. Questik special. A, muszę złapać. R I P. Zapraszam na odcinek. Nie shiny.
Albo.
<laughs> Ale teraz sobie go złapię. Do questa.
Co, wchodzimy?
Prywatną. Chyba Focus Blasta, co? Bo
No mi Giratinę wybrało.
to najgorzej w sumie. No ale
Co to jest w ogóle? Co my robimy?
Regice'a.
Regice'a? Duo? Duo Regice. A mówiłem w poprzednim odcinku, że niemożliwe.
Niemożliwe jest było. Ale my wam pokażemy, że można.
Tak. Wy zro <laughs> zrobiliście? Też duo? No to przejdź normalnie przecież.
Straszak.
Nie zdążyłem jajka wrzucić.
Na co ci to?
Na expa.
Level wbijasz?
No nie mam czterdziestki.
DILTEK jeszcze czterdziestego nie, nie przeszedł gry.
Road to czterdziesty level. Ty gdzie ty tam idziesz? Ty no tak, to ja nie widziałem, żeby jest. Dopiero? Masakra. Dobra. Generalnie jestem nieprzygotowany, bo nie mam wymaksowanych boxów.
Focus Blaścik.
Dobra, jak ty robisz dodge, to ja też porobię dodge.
Robimy dodge. Można dodge robić. Dużo daje.
Dodge, Dodge Viper.
Dużo dają dodge.
Reklama.
Ja robię takie perfekcyjne.
Dodge.
Jeden raz, swipe.
Dobra, ja się uczę.
Jasne, no. To ty tapujący jesteś tam.
Tap and go.
No skill.
Piersi.
Wygrywamy.
<laughs> sto sześćdziesiąt osiem. Żółte.
Mhm.
No i fokusik, nie?
Najgorszy.
Najgorszy.
Z Rock Smashem chyba ma jeszcze, więc wiesz, nie że lock on.
To by spamował.
Żeby spamował, by nic nie bił nas. Może nie, że spamował, ale...
To i tak ma swoje tempo w bicie. Każdy boss.
Dobra, zaraz Moltresy wejdą to...
Witamy w kolejnym odcinku.
Ech.
Nudne, nudne bicie Regice'ów. Na co to komu?
Ja chcę shiny i nie mam setki z całej trójki.
Ice'a?
Hmm?
Ja Steela nie mam.
Nie.
Ice po dziewiętnastym rajdzie to się
Dobra, teraz Moltres wszedł i...
pozamiata.
Tak. Ten Focus to mu tam nic nie zrobi. Już czerwone. dwanaście sekund zapasu.
No, to...
Teraz mój Shiny Moltres i będzie Shiny Regice. Widzisz, wątpiłeś w nas. Jak mogłeś w nas wątpić?
No bo nie masz kont.
Przecież jesteśmy żółci.
Dobra, panie czternaście milionów Dusta.
Jak nie mam kontry? No chciałem to robić, <laughs> ale siedzimy w samochodzie.
Ale metagr... A metagr...
Dobra, teraz w samochodzie to trochę to robię power up.
Basic, basic...
Piersi.
Basic kontr nie masz na futurę.
No cztery setki Beldama, no to po co mam robić jakieś dziewięćdziesiąt sześć? Czekam na ewolucję.
Bardzo dobrze. I nie, szaj. Na razie.
trzydzieści dziewięć. To ja wychodzę. Na razie.
Zostaw kamerę.
Kamerę też zostawię. No, nie no dobra, złapiemy go sobie. Duo z Adrianem zrobione. Łapka w górę. Nie shiny.
Jej.
Adrian kontr nie ma, także wiecie. Nie, nie chciał nagrywać ekranu przy, przez to. Yy, dobra, w tym czasie. Tak, Special Research. Expa. A, nie miałem jajka włączonego, trudno. Dobra, siedem Evolve roków. Kranidosik. siedem sześć cztery, czyli słaby. Co tam pokazałeś? sześć setek metagrosów?
No nie, że nie mam kontr.
Nie patrzcie na to, nie patrzcie.
Że nie mam kontr.
Nie ma kontr, no, tak jak mówiłem. No ale duo z nim zrobiliśmy, więc no, ma okej te kontry, no.
Jakoś, jak widzicie, nie trzeba mieć mocnego konta, żeby zrobić duo.
Dobra, jajeczko wrzucamy, porobimy sobie ewolucję. Evolve siedem rock type'ów i przejdziemy do drugiej części questa. Ale to za chwilę.
Charmander, Charmander, Bulba.
Straszak wykonał już questa, ma pozę.
Tak. Nie, po, nie, <laughs> nie podoba mi się w żadnym bądź razie.
Jak widzicie, wymaksowałem trzy tysiące czterysta czterdzieści Shiny Moltres, dziewięćdziesiąt trzy procent, piętnaście ataku. Nie ma kropeczki, zapomniałem dodać. Przed chwilą dosłownie zrobiony. Ale nadal jest czternaście minut Stardusta. Co myślisz, że się pogoda zmieni?
Nie, ale to tak może być, że jeszcze jak jest szesnasta, to...
W sensie co? Nie, no ale to i tak, nawet jak się zmieni.
To nagle dostaniesz wzmocnienie na Claudii.
No ale to i tak, to bym musiał mieć co? Fokus.
Nie no, w moim przypadku, bo ja ostatnie dwa mam Machampy.
Aha. To nie, no to byś miał, no to by ci się ten, jak wejdzie ci Machamp, to ci pokażę, że jest boosted.
Ale nie, to w ogóle nawet Claudii nie jest, jakby zobaczyć. No tak...
No jest Cloudy, przecież to chmury są.
No tak... W połowie, no. Nie wiem.
Tak damy radę i tak damy radę. A, spotkaliśmy Mariusza.
A, no.
<laughs> Także zrobimy duo. Już się ciemno powoli zaczyna robić, więc trzeba <laughs> sprężyć się z questem, żeby potem nie nagrywać po ciemku. Chłopaki tutaj też duo zrobili.
Już zrobili?
Zrobili chyba.
Eee.
Już, już gifty wysyłają.
Już <laughs>
<laughs> Na pewno je dadzą od stycznia do paczek. Nie no, dobry czas będzie tutaj. No ale ten jest najsłabszy, nie?
Nie, no troszkę prostszy jest Registeel.
No. Tu generalnie Flash Cannon to praktycznie nic nie zadaje nam. I koniec. Spoko. Nie. pięćdziesiąt coś.
I patrzę, nie chcę, ja już wiem, że to się rozczaruje.
Shiny? Nie.
A mówisz, że tak pomaga?
Nie no. <laughs> Myślałem, że będzie, wiesz, fajniej tak.
Nie.
Yy, dobra, co ja chciałem tutaj zrobić?
Nie ma shiny.
Dobra, raid jeszcze jest, za chwilę go sobie zrobię, ale Special Research. Jeszcze jednego
No.
na fast tym, no ale zaraz wejdę w niego, spokojnie.
A. <laughs>
Tyranitar. piętnaście dziewięćdziesiąt trzy, to słabe, nie?
Za słaby. szesnaście czterdzieści chyba jest.
Ale na Pineapple nie ma już candy razy czterdzieści, nie? Byśmy dostali za tyrka.
No.
No ale po evencie. Dobra, złapie się na fast catchu? Złapał się. To ja sobie odpalę Starpisa, bo zaraz pewnie jajka i tak będą mi się kluły. Zawsze dodatkowy Stardust.
Ja już się żegnam.
Cyk.
Idę sobie.
Dziękujemy za duo. Dobra. I teraz mamy Ice Type'y, ewolucja Ice Type'ów i kolejny rajdzik na Regi. Spoko. O, Spooky Message, tego sobie też zrobię. Dobra, X-Peak. To już rzucimy jajko przed rajdem. Także widzimy się na następnym duo. Regirock.
Już zobaczymy.
No, także ostatnie już tyle duo. Regirock z Maćkiem. A oni już co? A oni już klepią. Cwaniaczki. Zaczyna troszkę padać, ale miejmy nadzieję, że się tak nie rozpada kozacko.
Dokładnie.
No, ale generalnie fajnie w ogóle, że tak zrobili z tym tierem czwartym. Na pewno w mniejszych miejscowościach teraz sobie ludzie poradzą z tym, bo tak by było naprawdę ciężko. No a dla nas jeszcze bardziej <laughs> ułatwienie.
Dokładnie, ułatwienie, ułatwienie.
Ale ja tak jak mówiłem wcześniej, mam parę Beldumów do zrobienia w grudniu. Znaczy mam nadzieję, że będzie ten atak Meteor Mash. Będzie można go zrobić. No na Flash Cannona to tak troszeczkę słabo. Wolę ich nie marnować. A może kiedyś będzie możliwość, jeżeli nie teraz w grudniu. Zobaczymy. Ale no dlatego mam tam metagrosy do zrobienia. Ale jakoś tak nie były nigdy potrzebne, o tak powiem. A w sumie tych Regirocków to <laughs> mało robiłem. Jak były
Mało, to te Registeel. No.
Regi, to były takie, wiecie. Tak jak teraz będzie Cobalion. Parę sztuk do Pokédexu.
Będzie słaby okres w rajdowaniu.
No.
Choć nie wiadomo, czy coś nie wrzucą niespodziankę na jakiś weekend.
Troszeczkę. No, możliwe. Jak zobaczę, że mało ludzi rajduje, no faktycznie się robi ciemno.
No. Niestety ten okres taki ciemno, mało przyjemnie, ponuro.
Mm. O. Lampa.
I lampa zrobiła oświetlenie.
<laughs> I ostatnie charge.
Obydwoje rejoin? Się podleczy.
Nie, no, już później. Nie szybko.
O, już końcówka. Jakbym miał te metagrosy, to pewnie byśmy zrobili normalnie.
No.
Bez rejoina. No. Ale zszedł. Także spoko. Tego nie masz? Shiny?
Tego nie ma shiny.
Maciek już ma Registeela, tak? I Regice'a.
Regice'a ma. No dobra.
Nope.
Hmm.
Też nie.
Nie.
dwa sto dziewięćdziesiąt. Czyli nie setka, nie shiny.
Na dwieście trzy.
Ale sobie złapiemy. To co? Wykonujemy questy. I trzeba złapać Regigigasa. Nie wiem, czy nas widać.
Nie wiem. Dobrze widać.
To Lucky Trade'a robimy.
Tak jest.
Ciemno.
To co chcesz?
To co, tego Mewtwo za Mewtwo? Czy jak?
Nie no, ja chcę rajkę.
Ty chcesz rejkę za rejkę?
No... Ja chcę rejkę, tobie mogę dać miotu.
Czy jak? A, friend.
Rajka. Jak ty masz? Okej. To su super, super.
No bo ja już poka wybierałem, no. Czekaj. Yy, friends, przecież ty jesteś u góry praktycznie. Ja lubię tak wchodzić.
No pewnie.
Dobra. To jak?
Jak wolisz.
Rejkę?
Ja, ja chcę rejkę. Może dasz mi dobrą w końcu. A ty co chcesz? Mewtwo?
A masz takiego?
No mam.
To chcesz sobie wybrać?
Tak, chcę sobie wybrać.
Chcesz sześćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt osiem.
Tak.
Dobrze. A ja nie muszę, możesz mi wybrać.
Ja ci wybiorę najsłabszego.
Będzie dziesięć, dwanaście, dwanaście, dwanaście. You sure?
Dawaj już, confirm.
Żeby tylko nie zbugowało nagrywania ekranu. Epic Lucky Trade.
Epic Battle.
Tak? To czekaj, to tak. Ja nie patrzę.
Ojej.
dziewięćdziesiąt osiem bez ataku. U ciebie tragedia.
Prawie, prawie.
So close.
Mówię. dwanaście, dwanaście, trzynaście.
czternaście, piętnaście, piętnaście.
No, dziewięćdziesiąt osiem.
Tak, już mi, już mi pasuje, wystarczy.
No.
Dziękować.
Spoczko.
Przepraszam.
Nie szkodzi.
<laughs> Nie szkodzi.
<laughs>
Patrz poza kamerą. No.
No co, no. No i tak zaraz będziemy mieli znowu, no.
A co, no tak.
Lucky Trade'a. I kończymy tego questa. Teraz Steel Type'y. Teraz szukamy światła. Jest za sześć. dziewiętnasta. Także ja jeszcze nie skończyłem swojego questa na Regigigasa. Musimy zrobić quest, tfu, screeny, snapshoty. Jednego shiny zrobiłem. Czy udało mi się złapać? A, mam A R plus włączone. Kurczę. Na szybko. Dobra, jeszcze raz. Regi. Nie będziemy jakiś robić super zdjęć, po prostu zrobimy fotki takie, żeby były, żeby zaliczyło mi questa. A później złapiemy sobie Regigigasa. Regirock. Dwa. Pyk. Dobra, idziemy już do samochodu, bo już na mnie czekają. I Regi Steel. Regi, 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 Regi Steel. Żadnych dobrych I V-ek nie było. Żadnej setki nie złapaliśmy też, także okej. Wrzucę sobie jajeczko, bo jeszcze parę rajdów zrobimy. Pyk, pyk, pyk. I zostaje nam Regigigas, ale to za chwilę. Także na koniec już porajdowane rajdy dla mnie przynajmniej się skończyły, chociaż wysyp tych jajek był tylko do godziny dziewiętnastej, no jeszcze tam jakieś do dziewiętnastej czterdzieści były, ale później już mniej więcej nic się nie pokazało, także no skończyliśmy rajdować. Zobaczymy, jak to będzie jutro z Regi, ale został nam do złapania Regigigas. Będzie to nowy wpisik do Pokédexu, więc tak jak mówiłem, nie robiłem żadnych specjalnych fotek ani żadnemu z Regich, więc po prostu zostaje nam odebranie pozy dziesięciu candy i Regigigasa tysiąc osiemset sześćdziesiąt dwa, z tego co widziałem na Twitterze u ludzi i na Reddicie jest setka, także patrzymy. Ja podejrzewam, że to nie będzie nic dobrego.
dziesięć candy. Poza, poza, mm, nie podoba mi się. Widziałem ją u innych znajomych, co wykonali już tego questa i czternaście, nie no to pewnie jakaś odwrócona będzie. Naprawdę nie mam, o matko, nie mam szczęścia do tych boxów. Mew, Jirachi, nic nie było dobre. Przynajmniej Regigigas będzie pod koniec tego miesiąca na Exach, więc będzie można złapać jakąś lepszą I V-kę. Jak sześćdziesiąt dwa jest setka, to to pewnie będzie jakieś dwanaście, dziesięć, dziesięć. Naprawdę nie chcę się złapać. Zaraz kulki mi się skończą. Dobra, już wiem jak rzucać. Teraz tylko żeby się złapał. Siedzi. W końcu. Masakra. Także jest nowy Pokémon do Pokédexu. I zobaczmy I V-kę. No, niewiele się nie pomyliłem. jedenaście, trzynaście, jedenaście. Także jest pierwszy Regigigas złapany. Oczywiście będziemy rajdować na niego później na X-Raidach. Pewnie w połowie miesiąca jakoś się pojawi na Exach, no ale to oczywiście będzie informacja na ten temat. Także mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał. I tutaj serdecznie chciałbym Wam podziękować tym, którzy subskrybują mój kanał, bo mamy dziesięć tysięcy subskrypcji. Także bardzo, bardzo się cieszę. Dziękuję wszystkim, którzy oglądają mnie. Cieszę się, że podoba Wam się to, co robię i no mam nadzieję, że będzie nas coraz więcej na kanale, a ja będę mógł dla Was uploadować coraz częściej odcinki i wszystko to będzie zmierzało w dobrym kierunku, bo jak na razie chyba zmierza. Także zachęcam jeszcze Was do dołączenia, kto nie jest na mojej grupie na Facebooku. Link jest podany w opisie, a jeżeli ktoś by chciał wesprzeć mnie w tym, co robię, jest również link do Patronite'a. Z góry za to dziękuję i widzimy się w następnym odcinku, chociaż tak naprawdę nie wiem, co to będzie. No ale do zobaczenia. Cześć.